Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan, serwis testowy MediaTester. Jeden z naszych widzów poprosił mnie, aby przetestować Samsunga Galaxy S cztery, czterordzeniowy jeden przecinek dziewięć gigaherca na rdzeń w teście AnTuTu, który pozwoli nam na sprawdzenie wydajności na kablu, czyli po podłączeniu smartfona do telewizora przez M H L H D M I. A jak to będzie wyglądać ten sam test bez podłączenia M H L H D M I, czyli bez podłączenia takiego właśnie adaptera, który tutaj mamy. Różnica powinna być, ponieważ jak widzicie przy podłączeniu tutaj przez kabelek M H L lekkie spowolnienie drobne jest i karta graficzna musi tutaj tak jakby pracować, może nie podwójnie, ale z, z większą wydajnością. Sprawdźmy sobie, jak to będzie wyglądać. Smartfona tu już mamy przygotowanego, wyłączony jest tryb oszczędzania energii, tak więc włączymy sobie świeżo zainstalowanego AnTuTu, ale najpierw podłączymy się do sieci internetowej, tak aby wyniki można było potem skonfrontować z innymi, jakie są dostępne w internecie. Ok, włączamy sobie benchmark AnTuTu. Ok, sprawdźmy sobie jeszcze urządzenie pięć sześć jeden wersja. O, tutaj jeszcze informacji o urządzeniu widzę, że nie ma, być może się zaraz synchronizuje, trwa ładowanie. Sieć Wi-Fi jest podłączona. Ja może włączę po prostu G T I dziewięć pięć zero pięć wersję Samsunga. Włączmy testowanie, a potem zajmiemy się kwestią sprawdzania wyników.
Tutaj mamy około czternastu klatek w rozdzielczości Full H D. Tu jest dziewięć, dwanaście, jedenaście klatek.
Widzę, że tu ładowanie trochę dłużej trwa, mimo że sieć... O, jest, ok. Już się pojawił wynik dwadzieścia sześć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć, czyli nad Xiaomi Mi dwa i poniżej Xiaomi Redmi Note, czyli poniżej L G G trzy i H T C One. Wynik tutaj mamy dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt, dziewięćset, przepraszam, dwadzieścia sześć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć. I teraz sobie rozłączymy zaraz kabelek, wyniki. I sobie tutaj zrobię zrzut ekranu, żeby nie zapomnieć tego wyniku. I wejdźmy sobie, o tak jak tu widzimy, to jest nasz wynik z podłączonym M H L-em. Tak to wygląda. Urządzenie Samsung Galaxy S cztery, system Android cztery cztery dwa, trzydzieści dwa bity, Adreno trzysta dwadzieścia. Ok, w tym momencie myślę, że włączamy z powrotem test, ale wyłączymy kabel M H L, o, kabel H D M I odłączony i w tym momencie zrobimy sobie dokładnie ten sam test na tym samym smartfonie. O, tu rozłączony telewizor. Ponowmy sobie ten test. Testuj ponownie. Tutaj są wyniki naszego testu. I ponowmy sobie ten test. Testuj ponownie.
Ok, wyniki już mamy. Tu mamy dwadzieścia dziewięć tysięcy dwieście sześćdziesiąt cztery. Ja podłączę się pod M H L, żeby było lepiej widać na telewizorze. Ok, tutaj bez M H L mamy dwadzieścia dziewięć tysięcy dwieście sześćdziesiąt cztery. dwadzieścia dziewięć dwieście sześćdziesiąt cztery.
No i przejdźmy sobie do tamtego wyniku, bo szczerze już zapomniałem, dwa dziewięć dwa sześć cztery. I przejdźmy sobie do tamtego. No i co ciekawe, e, z M H L-em nawet wyszło e, niedużo mniej niż, niż myślałem. Tutaj wyszło dwadzieścia sześć tysięcy dziewięćset, powiedzmy, że dwadzieścia siedem tysięcy w pełnym teście, powiedzmy pełny taki wynik, oczywiście totalny dwadzieścia siedem w stosunku do, e, tutaj dwudziestu dziewięciu tysięcy ponad, czyli ponad dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt punktów więcej. Jest to dość, jest to dość sporo. E, dwadzieścia dziewięć tysięcy dwieście dziewięćset, no to mamy prawie dziesięć procent, około osiem procent wolniej działa, e, wydajność smartfona w połączeniu, e, tutaj, e, M H L smartfona do naszego oczywiście telewizora. Tak więc jeżeli chcecie sobie grać w jakieś gry na smartfonie połączonym z telewizorem, musicie liczyć, że spadek poniżej około dziesięć procent wydajności będzie widoczny, e, na pewno. E, oczywiście w samej grafice prawdopodobnie tam będzie być może nawet trochę więcej, e, niż te około osiem do dziesięciu procent, e, ale po prostu, e, spadek wydajności na pewno będzie zauważalny. Ok, myślę, że to powinno wystarczyć. E, Z mojej strony to tyle. Oczywiście zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału MediaTester i polubienia naszego profilu na Facebooku mediatester kropka p l. Trzymajcie się, pozdrawiam.